Siema, jesteśmy dzisiaj w Hide and Seeku z...
Pizonem!
Wow, jak Jezu, jakie opóźnienie.
Siemaneczko.
E, dobra, mm, zobaczymy, kim będziemy.
Jako ja ci nie zdradzę nic.
Okej, zaczynamy. Dobra, na spektecie widziałem, że tutaj ktoś się coś zmieniał. Zobaczymy, kto to. I mamy Scriba siedem, okej, niech będzie. E, o, okej. Latająca pizza. Naturalne. Pro Arda, Reis, dobra. Kapitan, możesz się odezwać.
No a ja, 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 ja jestem cichy człowiek ogółem, nie? Się nie chcę.
Dobra. Okej, trzy pod rząd, pozdro. Nie, to nie to.
Wow.
Mm, dobra.
No właśnie mnie zabili, fajnie.
Okej, i Kapizon został znaleziony. Mm, coś mi tu nie... To mi nie pasuje. Nie, wrong.
To wiesz co, cieszę, cieszę się, że to nie ty mnie znalazłeś. To jest dla mnie po prostu e, szczęście. Największe.
Szczęście. To jest, ta piłka jest trochę oczywista. Więc zrobię... Nie, no ale ej, no, to jest za trudne dla mnie. Nie, to, to nie mogą być dwie. Tutaj któraś musi być. Nie, okej, mam jedno życie, nie mogę już nic uderzyć. House. Okej, on jest w domu. Okej, mamy sto H P, więc pewnie będzie gdzieś tu. Czegoś nierówno ułożonego. Szukamy. Linijka. Źle. Hmm. Ta szafa jest taka... Nie. Okej, więc... Gdzie on może być? Kapitan podpowiedział być.
E, ja tu właśnie szukam, bo tu taki jeden gościu był, em, takie zdjęcie jakby.
Zdjęcie, okej.
E, wiesz, przejściem było gdzieś. Chodzi. E, przy boisku.
Przeboisko, okej. O, dobra, czyli już go nie ma.
Zabito go.
Został nam, y, zostało... Został jeden y, chowający się. Y, Jara, ja wiem, gdzie on jest. O nie. Ja go chyba już widzę.
E, chyba ten śmietnik przy drzwiach, albo nie wiem.
Ta, ten śmietnik, bez jaj. Nie.
Nie.
Um, Okej, mamy złapany. Ciekawe, gdzie był. Sześć osób złapała jedna osoba.
O.
Nieźle.
O.
To co?
To jest Envy.
Następna rundka.
Zo, jej.
Idziemy do zoo.
Mamy.
E, czym jesteś?
Jestem policjantem.
Szukającym?
Policjantem, tak.
Okej, czy jak będę śmietnikiem na, na, na bambusie, to będzie to podejrzane? Nie będzie.
Nie, nie zgadłbym, że to śmietnik na bambusie.
Mm.
Powiedziałbym, że to jakaś roślina tak dla jej.
No, to jest roślina, która po prostu e, jest... E,
Bambusowy śmietnik, o.
tak. Dobra. Ja jestem już schowany. Będziemy trochę się ruszać podczas tego. E, zaraz zobaczymy.
Żeby Kapizon cię mógł znaleźć, nie?
Nie, nie znajdziesz mnie.
Jesteś.
Ale będę używał dużo power-upów. E, widzę jedną osobę, która jest bardzo, bardzo, bardzo widoczna. Mm, zrobimy tak, tak. Spectate. I zobaczmy tutaj, co robi Kapizon.
Nie wiem. Nie,
E, czy chciałbyś jakieś podpowiedzi?
nigdy nie widziałem. Tak.
A to później ci tam.
Coś, jak się coś bije?
E, klikasz na to. No to ruszało się tak obok ciebie, no kurde.
To nie widziałem.
Co ty tak przy tym tygrysie robisz? Ej, nie widzisz tego? Naprawdę. <laughs>
A to kurde powiedz. Coś widziałem.
No, nie wiem, popatrz może na drogi troszkę, na ścieżki.
Jak...
Czy może przez przypadek coś nie uciekło z klatki? Brawo. No, powiem ci, że... <laughs> Dobra, nie, nie będę, bo to, to jest zbyt, zbyt oczywiste. Okej. Mm, o, no chyba widziałeś, co? Okej, okay, chyba, chyba kap Kapizon chyba jednak nie jest osobą, która chce się odzywać. Okej, Kapizon szuka.
Powiedz mi, jestem blisko czegoś.
Mm, już ci mówię. Mm, niezbyt. Jesteś bardzo, ale to bardzo daleko. Jest to za ścianą, w sensie w jakimś pomieszczeniu, żartujemy.
Wiem, że jesteś śmietnikiem.
Co?
Że jesteś śmietnikiem.
No nie do końca. E, weź serduszko, dobrze. E, jest to w pomieszczeniu.
Czemu ty nie jesteś śmietnikiem na bambusie? Hmm.
No, bo nie.
Pomie- To jest pomieszczenie. Tam lata, tam lata kupa w klatce. E, czekaj, bo tu, e, jak su widzisz to, jest kupa w klatce, której się nie da uderzyć ogółem.
Musisz kamerą jakoś ruszyć, żeby to się dało.
Ja nie wiem, mam wejść w klatkę jakoś?
Udało ci się chyba, co?
Nie.
Okej, ja mam tutaj...
Nie, ja stracę
Jest, dobra, wygrałem! Ha, wygrałem. Dobra.
jedne.
To co, kolejna arenka. Okej, jest kolejna arenka, jestem kanapką. Ja na kanapkę mam mega dobrą taktykę, chyba. Chociaż, chociaż, chociaż nie jest za dobra, więc zmienimy się. Eee, Kapizon jest ze mną w teamie. Kapizon, chodź kanapkami bądźmy. Dobra, kanapki, chodź. I teraz szukajmy jakiegoś miejsca, na przykład krzaka. Albo będziemy kanapkami w brudzie, też może tak być. Eee, chociaż tutaj będzie to zbyt oczywiste. Ej, wiem, Kapi idzie za mną. Dobra, Kapi chyba idzie za mną.
Ty w ogóle jesteś zbyt oczywisty jak ja. Widzę krzaki.
Trzeba tutaj wejść. Podsadzisz mnie? Chodź tutaj.
Oj.
Dobra. Hop. Nie, to jest chyba niemożliwe. E, weźmiemy tutaj wszystkie power-upy.
No, tu ma taki piksel do samej góry.
E, uważaj, bo zmierzają chyba w naszą stronę. Tu jest...
Dają power-upy.
Co?
Dają te power-upy.
Dodatkowe monety, wiesz? Mm.
O, Add, Up i Wisal coś tam.
Tak, tak. E, dobra. Ja bym się schował z chęcią, szczerze mówiąc, w namiocie. A ja idę chyba pod taki domek, wiesz? Tam jest taki domek drewniany i ja będę tam szedł.
Ja chyba go widzę. No, a ja, ja się chowam pod drzewem jak na razie.
Okej. E, szukam momentu.
E, uważaj.
Zauważyli mnie. Dobra. E, to spectate w takim razie. Zobaczmy, co robi Kapizon. Mm, Okej, Kapizon. Zmierzaj w stronę tego domku. Ten domek, mówię ci, jest mega O P.
Okej, tamten.
Tak.
Robić taktycznie.
On jest naprawdę dobry. Co do chowania się. Jeżeli pod nim się schowasz, to prawie w ogóle nie da się ciebie uderzyć.
Robię to taktyką.
Ale musisz... W ogóle przepraszam za, sąs- za sąsiadów.
Tu? Pod nim?
Tak, tutaj. To jest mega dobra pozycja. Mógłbyś też w środku domku. To by podejrzewała, że kanapka będzie w środku domku. To też jest dobre, ale tutaj w ogóle ciebie prawie nie widać. Wtapiasz się w tło drewna. Okej, zobaczmy policjanta.
Idzie chyba.
O, wiesz, że jesteś jedyny?
No, jakaś Sigma przylazła.
No i przegrałeś.
A, Sidaka, no.
Ojej, dobra, kolejna arenka. Tak, w tle słychać chrapanie. Mój pies siedział obok mnie i chrapał, więc przepraszam. Okej, idziemy do szkoły.
Co? Nie. Szkoła jest słaba.
E, czym jesteś? Bo ja krzesłem, krzes, krzesłem, krzesłem jestem, jestem krzesłem.
Tom. Tom.
Ja idę, ja chcę być paletką, nie mogę być paletką, super. Mm, kurde.
No nie może być pałe, torebką.
Wiesz co, ja będę szafą.
Tu jestem tablicą.
Ja będę szafą. E, tak. Muszę włączyć sobie shift locka.
Hej, jak się, jak się wtopić w ścianę?
Jak się wtopić w ścianę?
Jesteś tablicą, no.
No nie jestem tablicą, jestem... E...
Ja jestem tablicą.
No to nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Okej, dobra. Ja się mniej więcej chyba wtopiłem. Mm, weźmiemy aktapy i dźwięk. Damy głos, gwizdek. Więc e, czekam, aż ktoś tutaj podejdzie. W tym czasie sobie pospektatujemy trochę. E, widzę, że u mnie nikogo aktualnie nie ma. E, Kapizon dalej żyje. Zobaczmy, gdzie jest Kapizon. Nie mogę.
Dalej żyję.
Nie mogę ciebie zobaczyć, gdzie jesteś, ale słabo.
O, no i Kapizon już nie żyje.
Zabiło.
Yy, dziękujemy za gierkę. Było bardzo przyjemnie.
Wszyscy są niefajni.
Dobra, gonią mysz.
Sumachin.
O, mysz gonią, super.
Co to są te kapsułki w maszynie? Mam jakiegoś Foxa.
Nie wiem. To później otworzymy te skrzynki.
Zoo.
Ja myślę, że później otworzę.
Otwarłem.
Ej, oni są wszyscy obok mnie, rozumiesz? I nie mogą mnie znaleźć.
Czym jesteś?
Trzy osoby są obok mnie.
Jesteś.
O, i przegrałem. Okej.
Czym byłeś?
Okay. Byłem szafą.
Grającą?
Nie, byłem zwykłą szafą.
Tą z książkami.
Mhm. Okej. Otwieramy skrzyneczki z kulkami.
Normalny by o tym wiedział.
Mogę cztery skrzynki otworzyć.
Jesteś nienormalny.
Mam jakiś wojskowy ten, aircraft Guna. Okej, następna.
Hmm. Oczywiście nie, nie nagrywam z Diaksem za darmo, ja chcę tu sto robuxów.
Maszyna do chleba. Chleb. Będę mógł piec chleb. Mam samochód, ej, mam samochód, dobra. Na Sweet Home.
Ciemny chlebek.
I mam jeszcze e, kubek.
Się kuleczkę.
Okej, dobra, to zrobimy sobie tutaj, zobaczymy jak, jak się z tego korzysta.
E, ja mam kubek na Sweet Home.
<laughs> Ja mam wszystko na Sweet Home prawie, a tutaj nic. Dobra.
A tutaj też nic nie mam. Mam na zoo jakiegoś zwierzaka szukam, a ty?
Może kulę se... Nie, ja wezmę sobie tutaj to. Poczekaj. Mogę jakoś... Szukam miejsca, gdzie bym mógł wcisnąć się. Tu?
Ogółem czym jesteś?
Um, nie wiem, jak to się nazywa. Takie coś do... Do kajaka, żeby pływać nim.
Ty wiesz, że... Takie coś do kajaka. Ehm,
Aha, bo ty jesteś szuka.
nie to...
Dobra, zmieniam się.
Coś drewniane, nie?
Nie, to nie było drewniane, bo zmieniłem się. Mm, ale koleś ma, ale koleś ma kryjówę na jednym z muchomorów.
Wiem, czym ty będziesz pewnie tą kuleczką.
O, gościu.
Gościu na grzybie. Ja jestem ślepy, czy co?
Nie, ale bardzo łatwo jest tego nie zauważyć, szczerze mówiąc, bo mocno się schował i nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, żeby go dotknąć.
Nie, nie mogę go dotknąć.
No to jest to cheater najpewniej.
Różowa czapeczka. To znaczy różowy kieliszek.
Tak.
Że zrobię tak.
Jest, jest nas dwóch, okej. Nie, jest ile? Jest, tak, dwóch i dwóch chowających się. Okej, jest jeden tylko.
Jest, złapałem go.
Ty jesteś.
Tak, tylko ja zostałem. I zamierzam to wygrać. Zobaczmy tutaj kolegę twojego. On wchodzi na zjeżdżalnię.
Powiadaj mi. Nie podpowiadaj.
Nie, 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 nie podam ci żadnych podpowiedzi, bo jestem tak dobrze skryty, że mam duże szanse na wygranie tego.
Słucham?
Help props have been generated, okej. Jakieś propy zostały stworzone.
Powiedz mi, jestem blisko?
Mm, nie będę ci mówił takie rzeczy. Ale zostało wam bardzo mało sekund. Macie tylko czterdzieści sekund.
Dobra, powiedz, co widzisz, co widzisz.
Więc streszczajcie się.
I wystarczy.
Spektatuję gościa, więc wszystko widzę.
Co widzisz, jak się nie spektujesz?
No nie wiem, co widzę. Widzę muchomory, widzę na przykład. Widzę muchomory.
A przed tobą.
Mogę na nie popatrzeć sobie. Dobra, no szukaj dalej. czternaście sekund wam zostało.
Mi jedno H P.
Dobra, jestem kajakiem. No, dajesz. Biegnij. No i wygrałem.
Kurde.